Tak, dobrze zauważyliście, coś się tutaj zmieniło i przyczyną tej zmiany jest podobno najlepsza w historii golarka marki Philips, czyli i dziewięć tysięcy Prestige Ultra. No to zobaczmy, jak spisze się w praktyce. Na początek ważna informacja, tak, to jest golarka i tak docelowo służy do tego, żeby ogolić się na gładko, ale jeżeli mamy inny pomysł na naszą brodę, to i dziewięć tysięcy Prestige Ultra też sobie z tym poradzi. I właśnie od takiego skracania zacząłem ja. Zarost mam zdecydowanie twardy i długi, ale nie zrobiło to na i dziewięć tysięcy Prestige Ultra właściwie żadnego wrażenia. Gdybym chciał jednak zachować brodę, to mógłbym po prostu najpierw trymerem ją wyrównać, potem skrócić zarost na szyi, a potem już ewentualnie tą główną głowicą ogolić na zero te miejsca, które bym chciał, żeby pozostały gładkie. Ostateczny plan był jednak taki, żeby ogolić się na gładko. I pierwsze, co się okazało, to jest to, że nie mam absolutnie żadnego pojęcia, jak właściwie korzystać z golarki. To znaczy, no teoretycznie wiem, ale w tym przypadku dla mojego dobra okazało się, że ta golarka wie lepiej i co najważniejsze, cały czas podpowiadała mi, co robić i jak, i to na kilka sposobów. Pierwszym z nich jest aplikacja. W czasie rzeczywistym dostajemy informacje na temat tego, czy dociskamy ją do twarzy z odpowiednią siłą i czy ten ruch, jaki wykonujemy, jest po prostu prawidłowy. Gdyby jednak komuś nie chciało się zabierać telefonu do łazienki, no to na szczęście nie musi, bo tuż pod głowicą znajduje się taki pierścień L E D, który świeci na kolor, który od razu nam pokazuje, czy golimy się dobrze, czy robimy to źle. Na początku byłem trochę przekonany, że to jest taki zbędny gadżet, ale po krótkim czasie się okazało, że naprawdę łatwo jest podążać za tymi wskazówkami i po drugie to naprawdę pomaga, bo jest szybciej, wygodniej, skuteczniej i dla kogoś, kto zaczął się znowu teraz golić, pozwala to dużo łagodniej potraktować skórę. Do wyboru mamy też pięć trybów golenia. Nazwy są oczywiste, więc łatwo znaleźć ten tryb, który nam będzie pasował do naszego stylu golenia, a dodatkowo wszystkie są jeszcze wspomagane oczywiście przez A I. I tak chociażby było już wspomniane informowanie nas na bieżąco, czy prawidłowo się golimy, ale do tego dochodzi też na przykład monitorowanie gęstości zarostu i automatyczne zmienianie mocy. Czyli nie musimy nic klikać, żeby goliło w danym miejscu z większą mocą, ani nie musimy też odruchowo i niepotrzebnie mocniej dociskać golarki do twarzy. Pojawia się więc proste pytanie, jak dobrze możemy się tym ogolić? I krótka odpowiedź brzmi fenomenalnie i tym, co w i dziewięć tysięcy Prestige Ultra jest chyba najlepsze, To są trzy rzeczy. Po pierwsze, golarka jest mega, mega delikatna. Przykładowo na nagraniach, które widzicie tutaj, pozbywałem się naprawdę gęstego, długiego zarostu i co? I no właściwie zero podrażnień, zero problemów. Ja nie mam idealnej cery, więc niestety nie wygląda to jak z obrazka, ale jakichś dodatkowych podrażnień po goleniu właściwie nie było w ogóle. Po drugie, fenomenalne jest to, jak golarka radzi sobie z takimi naprawdę trudnymi miejscami na twarzy. We wszystkie te miejsca maszynka dostaje się no właściwie bez najmniejszego problemu i ta głowica wygina się też tak, że właściwie cały czas ma kontakt z naszą skórą, więc i golenie zajmuje nam mniej czasu i potem nie trzeba też sięgać po jakieś inne sprzęty, żeby gdzieś sobie ewentualnie nasze golenie poprawić. Po trzecie, jakość golenia jest tutaj właściwie bezkonkurencyjna. Jeżeli chodzi o część taką teoretyczno-techniczną, to i dziewięć tysięcy Prestige Ultra wykorzystuje system, który unosi lekko włosy u nasady, a potem je podcina, dzięki czemu tak naprawdę przycinane są minimalnie, mikroskopijnie poniżej poziomu skóry. Co to daje w praktyce? Przede wszystkim dwie rzeczy. Po pierwsze, bezpośrednio po goleniu skóra jest naprawdę absolutnie idealnie gładka. Po drugie, efekt tej gładkości utrzymuje się po prostu długo. Ja sam mam brodę, która błyskawicznie odrasta, ale i tak przy tym trybie golenia byłem w stanie przetrwać właściwie cały dzień bez komentarzy, że drapię. Teraz można zadać pytanie, jak to teraz wszystko wyczyścić. Dobra wiadomość jest taka, że tego sprzątania praktycznie w ogóle nie ma. Na przykład tak wygląda z zewnątrz golarka po całym procesie, a tak wygląda w środku. Co zrobiłem? W sumie to nic, poza tym, że włożyłem ją do stacji czyszczącej, nacisnąłem przycisk i odczekałem minutę. Potem mogę ją jeszcze włożyć do etui, gdzie jest dodatkowo dezynfekowana. Sam nie musiałem robić tutaj właściwie absolutnie nic. A i przy okazji wszystko, co jest w tym zestawie, jest wykonane naprawdę świetnie. Golarka jest metalowa i robi mega solidne wrażenie. Stacja czyszcząca wygląda na tyle dobrze, że nie będziecie chcieli jej chować, a etui jest nie tylko ładowarką z funkcją dezynfekcji, ale też po prostu świetnie się prezentuje i jest na tyle solidne, że spokojnie możecie zabrać golarkę w środku w długą podróż i nic się jej nie stanie. I na koniec można zadać dwa standardowe pytania, czyli czy ten sprzęt ma w ogóle jakiekolwiek wady i proste, czy warto go kupić. Jeżeli chodzi o wady, to w sumie nie wiem, naprawdę nie wiem, może poza tym, że moja domowa kamera zaczęła sypać alertami, że pojawiła się w domu jakaś nieznana twarz, ale tak poza tym wszystko jest tutaj wykonane i działa dokładnie tak, jak powinno. Samo golenie jest fantastyczne, precyzyjne, bezwysiłkowe A to wsparcie algorytmami i aplikacją dodatkowo pomaga się ogolić tak, żeby było dobrze i bez śladów, co dla mnie jako ponownie początkującego adepta golenia się było naprawdę istotne. Do tego wszystkiego czyszczenie tej golarki jest no bezwysiłkowe i tak, pewnie raz na jakiś czas dobrze jest zajrzeć do środka, ale poza tym nie musimy się właściwie niczym przejmować. I jeszcze do tego dobra wiadomość. Na ten sprzęt możemy mieć siedem lat gwarancji, więc jeżeli teraz w niego zainwestujemy, no to mamy po prostu sprzęt na długie lata. I gdyby tego było dalej wciąż mało, to nie dość, że zestaw jest naprawdę bardzo, bardzo bogaty, to jeszcze wszystko tu jest wykonane po prostu ultra premium. Nie, nie sądziłem na przykład nigdy, że ustawię w łazience etui do golarki w jakimś eksponowanym miejscu, ale no nic nie poradzę. W tym przypadku właśnie tak było, bo po prostu wygląda to mega ładnie. Więc jeżeli ktoś szuka naprawdę doskonałej golarki, może nawet najlepszej, która idealnie ogoli go nawet w tych najtrudniej dostępnych miejscach, no to moje zdanie jest proste. Dalej szukać nie musi.